Pijane spaghetti. Zaczynamy od dwóch porów, od ich białej części, którą kroimy. Rozgrzewamy patelnię, wrzucamy sto gramów masła, rozpuszczamy, dorzucamy pokrojone pory, delikatnie doprawiamy solą i pieprzem, ścieramy odrobinę gałki muszkatołowej i smażymy do widocznego zarumienienia. Dolewamy butelkę czerwonego wina, mieszamy i redukujemy o połowę. Ponownie doprawiamy gałką, pieprzem i solą. Odstawiamy do przestudzenia, blendujemy. Ścieramy pięćdziesiąt gramów pecorino romano. Na patelni rozgrzewamy jedną chochlę sosu na jedną porcję spaghetti. Wyciągamy spaghetti jajeczne La Fileja i gotujemy zgodnie z instrukcją w dużej ilości osolonej wody. Spaghetti przekładamy do gorącego sosu, dolewamy chochlę wody z gotowania makaronu, mieszamy. Dodajemy połowę naszego startego wcześniej pecorino romano, mieszamy. Posypujemy drugą połową pecorino romano i podajemy.